Witajcie drodzy przyjaciele. Dziś mamy temat o dwójkach. Porozmawiamy o dwójkach w świadomości, o dwójkach w dacie urodzenia, ponieważ jest bardzo dużo pytań właśnie na te tematy. Jest wiele do opowiedzenia. Dwójki, dojki, one są u nas jak aniołki, bardzo delikatne. Pewnie już wszyscy wiecie, że dwójki bardzo często się wahają i mają dużo wątpliwości. Słyszeliście pewnie nie tylko ode mnie, ale też od wielu numerologów. Obecnie jest ich sporo w przestrzeni internetu. Musicie zrozumieć, że dwójki są różne. Jest osoba urodzona z czystą dwójką, jak dwójka z jedenastki, z dwudziestki, z 29 i one są zupełnie inne. Nie można ich stawiać w jednej linii. Jedynie mają pewną wspólną cechę charakteru, ale mimo to różnią się od siebie. Dwójka, która jest czystą dwójką, przyszła na ten świat, żebyście zrozumieli, po to, aby zdobyć zrozumienie, a nie tylko działać. Przed nią była jedynka. Jedynka przychodzi taka prosta, bezpośrednia, szczera, zdobywa doświadczenie tylko na własnych błędach, w ogóle nikogo nie słucha, nawet nie ma sensu jej coś tłumaczyć, szkoda wysiłku. A potem przychodzi dwójka i mówi: dość, nabiłam sobie guza, nie chcę już kolejnych, chcę teraz wszystko zrozumieć. I z tej perspektywy należy patrzeć na dwójkę. Ona chce wszystko zrozumieć, nie potrafi podejmować szybkich decyzji. Dlaczego? Bo się waha. Ten chłopak czy tamten, ta dziewczyna czy tamta. Kogo posłuchać? Musi posłuchać, wniknąć, wszystko dokładnie zrozumieć. Jeśli tego nie zrobi, nie potrafi działać. Jeśli chodzi o czystą dwójkę, tak to wygląda. Dwójka z jedenastki to już trochę inna energia, ma tylko wspólne cechy, czyli pragnienie zrozumienia i wątpliwości, ale wątpliwości w innym sensie. Jedenastka składa się z dwóch jedynek, a jedynki to energia przywództwa. Taka dwójka z jednej strony chce zrozumieć, a z drugiej nikogo nie chce słuchać. Włącza się i wyłącza. Z jednej strony mówi, sama wszystko zrozumiem, ale z drugiej słucha innych z otwartymi ustami. Dlaczego? Bo Bardzo ważne jest dla niej zdanie innych ludzi, ale po wysłuchaniu i tak podejmuje własną decyzję. Dwójka z 20 to z kolei osoby bardzo energetyczne, bo mają w dacie 0. 0 wzmacnia zarówno wątpliwości, jak i pragnienie zrozumienia, które ma dwójka. Relacje z nimi trzeba budować bardziej delikatnie i łagodnie. Dlaczego? Bo gdy tylko dwudziestka poczuje jakikolwiek opór ze strony innych, od razu zeruje relację. W końcu jest tam zero, czyli odcięcie, obniżenie, reset relacji. Dlatego właśnie osoby z dwudziestką w dacie często mają kilka małżeństw. Często też zmagają się z ciągłym wewnętrznym konfliktem, a może tak, a może inaczej. Gdy da się im jakieś zadanie, potrafią milion razy dopytywać. Tak, w zasadzie wszystkie dwójki tak mają, ale dwudziestka wzmocniona zerem będzie pytać jeszcze więcej, bo panicznie boi się popełnić błąd. Dlatego rozumiejąc dwójki, trzeba wiedzieć, że potrzebują szczegółowych wyjaśnień, ale też, jeśli się nie mylę, trzeba dać im możliwość popełniania błędów. Po co? Po to, by zdobyły doświadczenie, bo kiedy spokojnie przejdą ten proces, stają się z czasem najlepszymi wykonawcami. Natomiast 29 to już zupełnie inna historia. Tutaj dochodzi energia dziewiątki. Dwójka chce zrozumieć, a dziewiątka chce wszystko zgarnąć dla siebie, więc powstaje władcza dwójka. Ma w sobie energię Marsa, mocną, czasem paranoiczną. Taka dwójka potrafi być ostra, a nawet miejscami agresywna. Oczywiście nie wszystkie, ale często widać u nich tę mocną stronę i jeszcze wszyscy wiemy, że dwójki to sprytni manipulatorzy. Dlaczego tak jest? Wyjaśnijmy. Nie chodzi o to, że nie lubię dwójek, traktuję wszystkich jednakowo, po prostu omawiam cechy, zarówno plusy, jak i minusy. Dwójka manipuluje, bo boi się podejmować decyzje i działać samodzielnie, bo obawia się, że popełni błąd, że zrobi coś źle, więc zrzuca z siebie odpowiedzialność. I właśnie dlatego dwójka często potrafi tworzyć skomplikowane sytuacje i intrygi, ustawiać jednych przeciwko drugim. Nie zawsze robi to ze złośliwości, zwykle po to, by lepiej zrozumieć sytuację i ludzi. Rozmawia z każdym, wchodzi głęboko w relacje, bo potrzebuje zrozumieć. I tu ujawnia się jej dwoistość, rozdwojenie. Chce a może nie chce. Ten mężczyzna, czy jednak tamten, ta kobieta, a może inna. I w ten sposób dwójki ciągle są rozrywane. Dlatego trzeba je traktować delikatnie i z wyrozumiałością. Czy można powiedzieć, że dwójki bywają toksyczne? Tak, ale tylko w stanie negatywnym, ale to ludzie idealnego działania, czyli tak zwani perfekcyjni wykonawcy. Dlatego szczególnie osoby z 29 potrafią odnaleźć się nawet w zawodach takich jak na przykład zawodowi eliminatorzy. Dwójka to jedyna energia, która w gniewie potrafi posunąć się do zniszczenia lub nawet odebrania komuś życia. Tak samo jak jest przyciągana do relacji, tak samo potrafi je brutalnie niszczyć. Ale oczywiście dwójki mają swoje plusy i minusy. Ich plus to zdolność do pracy, oddanie, budowanie relacji, zaangażowanie w związki. Jednak dwójki często trafiają w miłosne trójkąty. Zauważcie, jak ciekawie działa energia karmiczna z dwójką. Jeśli twój partner jest dwójką, albo ty sam jesteś dwójką, albo masz misję związaną z liczbą 2, to ta energia przyciąga dodatkowych partnerów. Energia dwójki jest mocno żeńska, ale kobiety dwójki często mają sporo męskich cech, dlatego bardzo przyciągają mężczyzn. Z kolei mężczyźni dwójki przyciągają kobiety z silnymi żeńskimi energiami. Dwójka zazwyczaj nie potrafi odmawiać, chce wszystko zrozumieć, wysłuchać, relacje są dla niej ważne, przez to często nieświadomie wplątuje się w różne trójkąty. Jest jak pułapka dla uwodzicieli, ktoś jej coś powie, nakapie na uszy, a ona nawet jeśli rozumie, że to nieprawda, i tak daje się wciągnąć. Dlatego dwójki stale wpadają w różne dziwne sytuacje, zgadzają się na wszystko, byle tylko było dobrze i po dobremu. Kto najlepiej pasuje do dwójek? Na przykład, żeby dwójkę doprowadzić do strategii, do stabilnej pozycji, do jasności i umiejętności widzenia swojej drogi, potrzebna jest ósemka. Dlaczego? Bo tylko ósemka ma tyle mądrości, siły i cierpliwości, by rozmawiać z dwójką i wszystko jej szczegółowo tłumaczyć. Ósemka z natury rozumie detale i potrafi je przekazać, a dwójce właśnie tego trzeba, by stała się silniejsza i zyskała odporność na swoje ciągłe wątpliwości.
Dlatego dwójki często lgną do ósemek, ale ósemka jest tak potężna w porównaniu z delikatną dwójką, że ta ostatnia często nie rozumie, w co się pakuje. Jeśli to relacja kobiety i mężczyzny, ósemka może dosłownie pochłonąć dwójkę. Pomiędzy nimi liczbowo są 3, 4, 5, 6 i 7, czyli wiele stopni różnicy w świadomości. Spotkanie ósemki i dwójki sprawia, że dwójka całkowicie ulega. A jeśli ósemką kieruje dodatkowo chciwość lub korzyść, dwójka może się z tego pochłonięcia nigdy nie wydostać, bo nigdy ósemki do końca nie zrozumie. Aby dwójka naprawdę poczuła miłość, potrzebna jest jej czwórka, ale czwórka będzie ją ciągle wpędzać w depresję. Między nimi pośrednikiem jest szóstka, tworzy miększą, łagodniejszą energię, ale mimo to pesymizm i ciężkość czwórki zawsze będą działać na dwójkę przygnębiająco. A co jeśli połączymy dwójkę z dziewiątką? Jeśli mężczyzna jest dziewiątką, a kobieta jest dwójką, dziewiątka dosłownie zniszczy dwójkę. Natomiast jeśli role są odwrotne, mężczyzna dwójka, kobieta dziewiątka, związek może być bardziej partnerski, choć i tak powstaje między nimi energia jedenastki, mistrzowska, ale bardzo trudna. W takim związku dwójka plus dziewiątka będzie walka o przywództwo i ciągłe zdrady, bo dwójka przyciąga sytuację miłosnych trójkątów. Dalej, jeśli połączymy dwójkę z siódemką, siódemka to chodzący kryzys, więc taki związek jest praktycznie skazany na rozpad. Dwójka w ogóle nie potrafi zrozumieć działań i sposobów myślenia siódemki, dlatego ta relacja prędzej czy później prowadzi do rozdwojenia świadomości dwójki. A kto tak naprawdę pasuje do naszych dwójek? Dwójkom najbardziej odpowiada jedynka. Dlaczego? Bo jedynka jest szybsza w podejmowaniu decyzji, a dwójka się waha, razem się uzupełniają. Dodatkowo z połączenia jedynki i dwójki tworzy się energia trójki. A czym jest trójka? To energia rodziny, ruchu i analizy. Ale w takim związku raczej nie będzie stabilności finansowej. Dlaczego? Bo trójka jest jak pieniądze, przepływają przez nią jak woda przez palce. Osoby z energią 3 bardzo często wpadają w kredyty, chcą szybkiej realizacji marzeń, biorą kolejne pożyczki, a czasem nawet popadają w hazard, bo mają potrzebę natychmiastowego spełniania swoich pragnień.
Mimo to sama dwójka jest dobra, łagodna, delikatna, czuła. Kobieta dwójka to niemal idealna partnerka, zmysłowa, troskliwa, opiekuńcza. To niezwykle wrażliwy człowiek, tylko trzeba dobrze dobrać jej partnera, bo każda energia ma swoje plusy i minusy. Trzeba je uwzględniać, żeby zestawić ludzi tak, by unikali konfliktów, przynajmniej na tyle, żeby nie dochodziło do rozpadu świadomości, bo kiedy ono się rozpada, cierpi także ciało fizyczne. Co jeszcze warto wiedzieć o dwójkach? Jaka jest główna misja tej energii, jej cel i wyjątkowość? Misja dwójki to inna kwestia niż sama świadomość. Misja pojawia się wtedy, gdy po zsumowaniu wszystkich cyfr w dacie urodzenia wychodzi dwójka, na przykład 29, 38 i tak dalej. Te osoby, mimo że łączy je wynikowa dwójka, mają różne zadania, bo jedna składa się z 29, a druga z 38, więc ich wewnętrzne wyzwania się różnią. Ogólnie, jeśli w świadomości dominuje dwójka, człowiek dąży do zrozumienia. Natomiast jeśli ma misję dwójki, to jego droga polega na działaniu. On już rozumie i uczy się dokładnego wykonania, staje się dyplomatą, jest mądrzejszy, bardziej zrównoważony. Bo misja składa się zwykle z większych energii, nie ma tam już małych liczb, tylko silne, potężne wibracje. Człowiek z misją 2 to dyplomata, mediator, osoba, która potrafi pracować z dużymi grupami ludzi. To temat tak naprawdę na osobną, długą lekcję. Tutaj jest tylko oczywiście zarys. Jednym z karmicznych zadań dwójki jest nauczyć się żyć w samotności. Dwójki często cierpią z powodu iluzji, że nie poradzą sobie same, że nie potrafią być samotne, a w rzeczywistości radzą sobie całkiem dobrze, tylko muszą do tego dojść poprzez zrozumienie, świadomość, poznanie siebie, a także zasad działania świata i własnych zadań życiowych. Będę w przyszłości stopniowo opowiadać o każdej liczbie osobno, bo wszystkiego naraz nie da się przekazać, to musiałby być ogromny materiał, cała obszerna lekcja. Na dziś tyle. Zasubskrybujcie proszę, komentujcie pozytywnie lub negatywnie, nie ma znaczenia. Akceptuję wszystkich takimi, jacy są. Dziękuję za komentarze, za subskrypcję i w profilu znajdziecie linki do moich analiz oraz do kursów rozwojowych. Pozdrawiam i życzę pięknego dnia.